Cześć, witam wszystkich. Wiosna. Cieplutko, słoneczko, fajnie. Miło posiedzieć. Miałem na weekendzie coś nagrać, ależ jakoś nie mogłem się zebrać do tego. Młodymi slęgami bez szału. Jest tam chyba, nie wiem, z sześć tych młodych, siedem, ale to malutkie wszystko. I co z tego, jak znowu jutro, czy tam pojutrze sześć stopni tylko nadają w dzień. Z tą pogodą to anomalia takie, że wszystko w parach. Wczoraj otworzyłem parę czarnych teplerów. Samca przywiozłem dwa dni temu. Samiczka już chodziła tutaj za dwa tygodnie może. Tak, będzie, no za dwa tygodnie. No i sparzyły się wszystko ładnie. A on tak ją ganiał. Jakiś łobuz, nie wiem. Nie dał jej nawet ziarka dziobnąć. No i otworzyłem ich, podniosły się. Pochodziły i zjechały jak kamienie u sąsiada. I chodziła już, nie? Dłuższy czas ładnie dawała. Ale cała para zginęła, to problem z głowy. Gołębie. Miłość im odebrała rozum. <laughs> No tak, to trochę łapałem wczoraj Mańkowi dwa Budapeszty, ale to zaniosłem mu ich z powrotem, a tu, tu sąsiadowi łapałem w tych topolach tam co mieszka. Tam, a dalej to tapeszkę siwą też mu zaniosłem. A jeszcze mu dołożyłem dwa, bo tam łapałem takiego żałobnika perłowego, grosiatego. A to białogona jasnego to mu rzuciłem, to na co mi to? Będę tego trzymał po klatkach to.
Jeden by nie oddał. To sąsiada niby trzeba niszczyć, ale ja tam chytry na gołębie nie jestem, jak chcę to. To niech ma. Zresztą w sumie nie powiem, bo <clears throat> Blejwinderkę też mi złapał od jajek. To poszłem po nią, no bo szkoda mi ich było już młode nad wylęgnięciem, ale i tak wylęgły się, to, to zadeptały ich czy coś. O tamto. I tak, no, gołąb. Wczoraj byłem z sąsiadem, z Mańkiem na rynku w Skierniewicach, ale dla mnie tam nic nie było ciekawego, same śmieci. Ale tak się mówię, przejadę. Tam kupił jakieś winerki, Budapeszty jakieś. No i ogólnie doszliśmy do wniosku, że nakupimy parę sztuk na obcego i tak parę sztuk, i żeśmy dwanaście kupili takich no-name'ów <laughs> po dwa trzy złote i puściliśmy to, kurde, to nie mogliśmy tego wygonić. No, gołębie dwa trzy złote i nie powiem, bo tam pięć, trzy poszły od razu. Z pięć trochę chodziło, a reszta to tam pozjeżdżały do tego sąsiada nowego. To nałapał trochę, nałapał wczoraj. Niby popuszczał te gołębie wszystkie. Ale nie wiem, co to za gołębie. Chyba siedziały za dwa lata zamknięte, bo żaden nawet się nie zrywa. Wyżej budy się nie, nie zrywają. Masakra. <clears throat> No i tak. No, przyniosłem wczoraj fajne trzy gołąbki. Siedzą pod siatą. Orły. Zaraz wam pokażę ich z bliska. Jasne dwa białogony. Sam, wszystko samce. I perłowy samczyk. Rusz się, pokaż tego drugiego. Fajne gołąbki. Od kolegi Dawida wziąłem. Pozdrawiam go serdecznie. <clears throat> Fajne, fajne, takie brwiste, w miarę czyste. Z tamtego roku wszystko.
Tu jasny jeden będzie do... Tylko mam wylotkę z tym motylem. Motyla chyba wyrzucę w cholerę. Szkoda mi go, bo nie jest głupi i nie jest brzydki. Chyba że zamknę go. Zobaczymy jeszcze. A perłowego? Perłowego sparzę, tam mam taką masóweczkę. O! <clears throat> I z nią go sparzę. Bo ona chodzi z takim pędzlem, że tak powiem. Jego już zamkłem, jajka przełożyłem pod te plery. I sparzę ich razem. Dobre, i przez lato polatają, trochę oko nacieszą. Na jesieni zginie, to zginie. Przecież nie będę tego wolierował czy zamykał, po co. Przecież takie same skrzydła mają jak i inne. Muszę ich zaraz po ten, pozamykać do tych swoich tam ancli, że tak powiem. Póki ich nie sparzę, to ich nie puszczę. Tam koleżka mówił, że ich ganiał. Bo już mnie korci, żeby ich otworzyć. <laughs> No fajne gołąbki, takie szczupławe w miarę. Nie są jakieś kaczory na tych niskich łapach. O, coś tam zawsze dla oka milszego. A tutaj pokupowałem tych misek trochę. Wziąłem na razie dziesięć na próbę. No widzę, tam żałobniki siedzą. Widyny też spodobały mi się trochę te miski. Tam jasne. Tam te plerom włożyłem, też siedzą. No tu młodziak, największy mój. No też jakiś taki najeżony. Dałem im teraz na ten, na odrobaczenie. I takie są smutne niektóre, widać, że coś ich tam bierze, ale jeszcze dzisiaj nie wypiją. I czysta woda przez parę dni. A no i sparzyłem kiedyś tutaj takie te koroniate, co przyniosłem, to jednego wydałem, a tego wylotka sparzyłem z tamtą jasną. No też taka łebka zwykła, ale biaława. I tak, cudów nie ma, jest tu tam parę młodych, ale tutaj jest jeden, ale to <clears throat> jest jakiś dziwny.
No tutaj o, niby po jasnych, ale podejrzewam, że jakiś murzyn się podpiął. No tu widynki dwa na białych ogonach, takie malutkie. Tam szwance mają jedno. Tu jasne. Tam jest murzyn. I tam są dwa murzynki. No i to wszystko. I cała młodzież u mnie. <clears throat> Trochę tam jajek poznosiły, ale to też jakoś słabo, słabo. Lewindry te stare mają jajka. Zobaczymy, może z jeden wyjdzie. O i tak. <clears throat> O, do tej jasnej właśnie tu mam tego białogona. Tylko że ona mi coś zniosła jajka z tym motylem i tak mi osłabła. Strasznie. Pypcia jej przycinałem dwa razy. Na razie no żre, ma się na życie, dostała tam jeszcze trochę. Taki proszek fajny mam, dałem jej. Na razie niech odżyje. Motyla zamknę, zobaczę, jak będzie szła w parę, to puszczę ją do tych jasnych. No sąsiad ma tu jeden, no tamten co się sprowadził, puścił, nie wiem, tam osiemdziesiąt. I drugi ten tu w tych topolach ma tam pff, coś koło stu do puszczenia. <clears throat> Także może coś tam będzie chodzić. No. To na te łapanie to bardzo nie liczę, bo to, co z tym robić, kurde. Na rynek to nie chodzę, nie lubię stać tam z gołębiem za pięć złotych. Czekać, aż ktoś wielką łaskę przyjdzie i go weźmie. Wolę jechać go puścić gdzieś u kolegi. Żałobniki jajeczka mają, zobaczymy, coś tam wyjdzie. Bocianka to na składzie jedno ma. No, szwancowi pióro wyrosło na podbiciu pod ogonem. Czarne. Wylot raczej nie jest, bo liczyłem, jak kupowałem, chyba że ktoś mu coś wkleił. I takich aparatów znałem też. No znam w sumie to.
Przypadki. Pióra powklejane. Kiedyś waszwanckę żółtą kupiłem w Skierniewicach, jak się spierzyła na jesieni, to wyglądała jak Budapeszt. Na gorze miała tyle białych piór, że to z... No ale nie wiem. Ktoś malował to, to naprawdę musiał mieć talent. No to oprawy nieraz też malowane przecież jakąś henną. Jasne, dwie kupiłem, deszcz popadał, a one białe oprawy im się porobiły. Kur... <laughs> To są już artyści. Murzynków osiem par. O, jest ta perłówka. Tamte koroniate też, kurde, jak już te młode samice kupowałem na jesieni. Niektóre mają ciężko te jajka znieść pierwszy raz. No tu jest ta jaśniaczka, fajny gołąb, tylko mówię przysłabo. No tu fajna też, lubię te koroniate jaśniaki, fajne gołąbki. I tak to u mnie wygląda bez wielkich zmian z młodzieżą. Może się teraz w końcu zrobi jakoś ciepło w maju, może tam coś wyjdzie. Nawet obrączek kupiłem piętnaście metalowych. <laughs> Ale to na jasne, jak jakiś jasny tam będzie, to założę. Na murzyny nie będę zakładał. Mam zamiar te murzyny trochę ich tam przelotować na jesieni. Zobaczymy, jak one się będą zachowywać. Na jesieni, może latem nawet. Zobaczę. O i tak.
No teplerka też już widzę, już ją coś bierze. Jajka zniosła. Wcześniej jak zniosła, to mi na skrzydła zapadła. Teraz już widzę, jakaś smutna znowu. Zaraz im dam tu trochę witaminek, ich podbuduję, bo szkoda, szkoda, para parzysta to. I to tak, dobra. Trzymajcie się wszyscy, udanych lęgów.